Marzec powitał nas już w ogrodzie, prac coraz więcej, ogrodnicy zacierają z radością łapki, wracają na swoje działki, ogródki i tak dalej. Jakie prace wykonujemy w marcu w ogrodzie? Jest to grabienie trawników, przycinanie suchych pędów roślin, liści. Kto jeszcze nie przyciął drzew i krzewów owocowych, to już jest naprawdę dobry moment, aby to zrobić. Ja staram się rozkładać sobie pracę tak, aby nie wszystko wykonywać w marcu i w kwietniu, dlatego jestem już po przycięciu jabłoni i porzeczek i agrestów. Przycinam je w styczniu, gdy nie ma mrozu oczywiście, bo gdy jest mróz, to trzeba poczekać i odłożyć przycięcie na późniejszy termin. Nie przycinałam tylko brzoskwini, ponieważ brzoskwinie zawsze przycinam w fazie różowego pąka, a wypada to w kwietniu. Oczywiście ten termin jest, nie mogę tak powiedzieć dokładnie, precyzyjnie, czy jest to początek, czy połowa kwietnia. Wszystko tutaj zależy od pogody. Jeżeli jest bardzo ciepło, to oczywiście jest to troszeczkę wcześniej. Jeżeli natomiast jest zimna wiosna, bo i tak też się zdarza, więc to przycięcie przesuwam i jest po prostu trochę później. Czas już, aby zacząć nawozić trawniki. Ja trawniki nawożę popiołem drzewnym, ponieważ popiół mamy z naszej wędzarni i z kominka, dlatego staram się wszystko, co mam, wykorzystywać w ogrodzie, a jest to doskonały nawóz i również zwalcza mech na trawniku. Może nie jest to bardzo skuteczna metoda, ale jest to naturalna metoda, która nie zagraża środowisku, nie zagraża roślinom, które tutaj rosną. Jeżeli posypując trawnik sypnę gdzieś tam na rabatki, to absolutnie nic się nie dzieje, wręcz przeciwnie, popiół drzewny jest również świetnym nawozem dla nich. Ale marzec to też już czas, aby zacząć przycinać ozdobne krzewy. I ja wkrótce będę się za to zabierała, a także pnącza. Będę Państwu pokazywała, jakie prace wykonuję w ogrodzie. Trzeba również zacząć już nawozić nie tylko drzewa i krzewy owocowe, ale także wszystkie rabatki ozdobne. Ja mam naturalny nawóz, nawóz krowi i nawóz kurzy. To wszystko trzymam sobie w wiaderkach, później rozcieńczam i tym podlewam cały ogród, tak można powiedzieć, ponieważ wszystkie roślinki zostają obdzielone, oprócz roślin kwasolubnych, które dostają nawóz grejpfrutowy. Można również je podlewać wodą z cytryną, ale też wodą z octem. I takie zabiegi ja również oczywiście stosuję z umiarem, żeby nie przesadzać, ale warto to zrobić, ponieważ to bardzo poprawia kondycję roślin. One są wtedy zdrowsze i lepiej kwitną, czy tam lepiej owocują. Zależy, co Państwo, jakie roślinki macie w ogrodzie.
No i to już jest czas, gdy przynajmniej u mnie dom wygląda wewnątrz jak olbrzymia szklarnia, w której jest cała masa roślin ozdobnych, a także różnych rozsad warzyw, ponieważ trzeba już wysiewać wiele warzyw, ale też nasion kwiatów na rozsady. Chyba że Państwo wolicie niektóre nasiona wysiewać wprost do gruntu, to też jest dobra metoda, ale trzeba dłużej poczekać na kwiaty, czy dłużej na warzywa. Ja bardzo lubię produkować rozsady, ponieważ gdy posadzę wiosną rozsady do gruntu na rabatki warzywne, wówczas mam szybciej warzywa i mogę w czerwcu już przygotować sobie następne warzywa, które zajmą ich miejsce, ponieważ cały czas te warzywa oczywiście od wiosny do jesieni wykorzystuję w kuchni i tak, żeby rabaty warzywne nie były puste, to czasem z takiej jednej rabaty udaje mi się zebrać nawet 2 czy 3 plony różnych warzyw, bo oczywiście nie można sadzić tych samych warzyw na to miejsce, na których rosły już wcześniej te same warzywa. Trzeba zmieniać, wtedy ten efekt jest dużo lepszy, ponieważ nie zostają wyczerpane wszystkie składniki mineralne przez te same warzywa i warzywa są zdrowsze i lepsze. A jeżeli jesień jest sprzyjająca i ciepła, to tym bardziej możemy sobie pozwolić na to, żeby wyhodować jeszcze dużo naprawdę bardzo zdrowych warzyw. No i oczywiście w domu mam rozsady koleusów, fuksji i innych kwiatów, które będę sadziła na rabatach ozdobnych. Będę sadziła między liliowcami i sama jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało, ponieważ pomyślałam, że warto dodać więcej koloru w ogrodzie. Ja wiem, że takim bardzo dobrym wypełniaczem jest na przykład werbena czy aksamitki. One pięknie wyglądają, no i oczywiście kwitną do jesieni, a oprócz tego ich płatki, kwiaty są bardzo zdrowe, zawierają luteinę, więc warto sobie je zbierać i sporządzać z nich herbatki. I tak też robię. Cały sezon zbieram różne zioła i dzięki temu mamy w domu ziołowe herbatki. Czarnej herbaty w ogóle nie pijemy, pijemy tylko ziółka. To również czas, aby zadbać o staw. Ja już zaczęłam przycinać zasnięte pędy traw, ponieważ brzydko wyglądały. Zaczęłam wyławiać te, które się da, te, które już są na dnie, to zostaną na dnie. Co kilka lat trzeba będzie pewnie ten staw wyczyścić, ponieważ tam zawsze osadzają się różne resztki roślin.
Od lat nauczyłam się i sadzę wszystkie rośliny, które są na półce stawowej. Nie sadzę do ziemi, tylko sadzę pod kamieniami same korzenie. I są to rośliny typowo bagienne, które lubią właśnie takie miejsca. Dzięki temu nie potrzebuję ziemi, która by gdzieś tam wpadła na dno stawu, ponieważ kosaćce żółte czy kosaćce syberyjskie właśnie bardzo lubią, gdy mają same korzenie w wodzie, one są przykryte innymi roślinami, kamieniami i naprawdę rosną rewelacyjnie. Ja zresztą nieraz Państwu pokazywałam, jak wygląda wiosną półka przy stawie w naszym ogrodzie i myślę, że w tym roku również będę mogła to Państwu pokazać, ponieważ z każdym rokiem kosaćce żółte i kosaćce syberyjskie, bo te zwłaszcza rosną na półce stawowej, pięknie kwitną w kolorze żółto-niebieskim, będę mogła Państwu również pokazać. No i cóż, drodzy Państwo, pozostaje mi tylko życzyć Wam udanej pracy w ogrodzie, udanych zbiorów i myślę, że to już jest czas zabrać się do pracy. Ja wiem, że w różnych regionach Polski jest jeszcze zima i mróz. U nas zrobiło się już cieplej, śniegu nie ma. Noce też nie są z takimi wielkimi przymrozkami, bo -2 no to nie jest jakiś tragiczny przymrozek. I tej pracy w ogrodzie życzę Wam naprawdę wielu sukcesów i radości.